Pokażemy, jak chodzą, jak pracują gołębie. Murzyny tamte siadły, ale tutaj połowę jest tam tych murzynów. No. Co to chodzą? Ale to jeszcze dużo wyżej powinni chodzić. Jeszcze nie ma takiego zgrania, bo widzę, parę się tam gdzieś odbija. Ale jak spierzeją, tak żeby dorwali. Wyszwan widzicie, tam młody jest. Czarny. Zresztą i kerpiate są wyszwane tam. I najmłodszy to jakiś, widzę, się udał strasznie dobry do fruwania, bo wytrzymuje z nimi. A tam jeszcze nad nimi jest kilka sztuk. Nie wiem, czy to widać, ale nie pokażę na telefonie pewnie. No dobra, tak to chcę chodzić. Krótki, krótki filmik, hej.